Właśnie wykopałam kolejną sałatę. Tu zwłoki. Myślałam, że to drutowiec, a tutaj jednak większy kaliber. I to jest właśnie pędrak chrabąszcza majowego. Poznać go właśnie po tym, że ma takie długie przednie odnóża i ma przewężenie. Nie jest taki grubiutki jak na przykład pędrak y, kruszczycy złotawki albo y, innych chrząszczy. O, pachnica dębowa jeszcze u mnie jest na działce. A to jest chrabąszcz majowy na sto procent. Ma takie przewężenie tutaj jakby w pasie. No, niestety, ja nie chcę go męczyć, no bo też stworzenie, ale niestety pójdzie dla ptaszków. No. No i on żeruje właśnie w y, żywych, w korzeniach. Żywi się żywymi korzeniami roślin, bo na przykład kruszczyca złotawka czy pachnica dębowa żyje w kompoście i żywi się rozkładającymi się resztkami. Także nawet pomaga w rozkładaniu się kompostu. Jak znajdę jeszcze kruszczycę złotawkę, to Wam pokażę. Bo u mnie jest dużo jej, nawet czasami w ściółce, ale nigdy tam, gdzie ona jest, nie, nie, nie są zniszczone rośliny. Tylko właśnie jak coś pada, to wiem, że albo drutowiec, albo taka larwa. Długo nie trzeba było czekać. Teraz sadzę arbuzy w tej grządce takiej kompostowej. No i w kompostowniku, bo to jest kompostownik, znalazłam pędraka kruszczycy złotawki. To jest larwa kruszczycy złotawki. Pełno u mnie na działce ich jest, ale one żywią się właśnie takimi zbutwiałymi częściami roślin, nieżywymi korzeniami, jak poprzedni pędrak. Znalazłam ją właśnie tutaj w tej dziurze. Przygotowuję sobie właśnie ją, tą dziurę, żeby sadzić Arbuza. I ta kruszczyca, złotawka, ona jest zupełnie innego kształtu niż chrabąszcz majowy. Jest cała taka obła. Odnóża ma bardzo króciutkie. Pędrak majowy miał je długie. On był chudszy, właśnie miał takie przewężenie tutaj jakby w pasie. A ona, kruszczycy złotawki, pędrak, bo to też jest pędrak, to jest etap rozwoju po prostu chrząszczy, pędrak. Ona ma to króciutkie nóżki, nie ma tego przewężenia, jest tak jakby na całej długości jednakowej szerokości, taka obła. I co ciekawe, ja ją z powrotem wrzucę do tej dziury i będę tu sadzić arbuza. Może ją dam tutaj pod ściółkę, nie tam, bo będę tutaj przysypywać. I ona będzie sobie tu żyła. W ogóle się nie boję ich. Kiedyś na początku, jak pierwszy raz spotkałam, to bardzo się <laughs> wystraszyłam. Ale później się okazało, że w tym kompostowniku, bo to te, te grządki okrągłe mam takie, to najładniej rosły wszystkie rośliny.